Agata Solarska, witam w Przepis na Hit, w programie, w którym bliżej poznajemy gwiazdy polskiej sceny muzycznej, a szef kuchni musi przygotować danie inspirowane ich największym hitem. Gościem dzisiejszego odcinka będzie artysta, który w 2015 roku jak burza wszedł na polską scenę muzyczną, a jego debiutancki singiel uzyskał status diamentowej płyty. Co dzisiaj przygotuje Piotr dla naszego gościa? Cześć!
Cześć, witam serdecznie.
No, dzisiaj Antek Smykiewicz, czyli Pomimo burz. Czekają nas jakieś pioruny?
No u nas piorunów dzisiaj nie będzie, ale na pewno będzie ogień.
A, super, czyli gorąco, no i co, błyskawicznie, znając ciebie.
Błyskawicznie będziemy się starać zrobić dzisiaj danie.
To co dzisiaj proponujesz?
Dzisiaj przygotujemy polędwiczkę wieprzową z sosem winnym, rozmarynem.
Tak jest. Okej.
Do tego zrobimy sobie taki klasyczny ratatouille.
Klasyczne?
Klasyczny, taki ładny, jak w bajce, poukładane ładnie plastereczki.
Ekstra, z wszystkich warzyw, które mamy.
Warzyw dokładnie i do tego jeszcze dodamy batat pieczony z serem.
Żadne burze, słuchaj, żadne deszcze. Dzisiaj słońce i pogoda ducha, bo Antek Smykiewicz właśnie wrócił z wakacji. Cześć, Antku.
Siemano.
Czy ty się czujesz milionerem?
Mówisz pewnie o odsłonach na YouTubie, tak?
No, no ba!
<laughs> Nic więcej.
Nie wchodzę na twoje konto, słuchaj.
Mój pierwszy milion to na pewno milion na YouTubie, a cała reszta to nieistotne.
<laughs> No dobra, ale na te podróże jakoś zbierałeś?
Ja myślę, że osoba, która podróżuje, żyje kilka razy, a nie tylko raz. Dlatego za każdym razem, kiedy widzisz nowe miejsce, próbujesz nowej potrawy, spotykasz nową osobę, jesteś po prostu bogatszy. Tylko uważam, że nie ma szlachetniejszego celu poza ratowaniem świata i ludzi naokoło siebie, niż wydawanie pieniędzy właśnie na podróże.
A na co wydałeś swój pierwszy, może nie milion, no dobra, nie będziemy aż tacy, <laughs> ale pierwsze zarobione pieniądze?
Oj, pierwsze zarobione pieniądze wydałem na mikser do dźwięku, pamiętam. Wtedy to było...
Myślałam, że do ciasta, w sensie kuchennego.
Nie, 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 nie. <laughs> Mikser do ciasta, mikser, robota planetarnego kupiłem znacznie później, a właściwie kupiła go moja żona i poinformowała mnie, że przecież go kupiła na ratę, więc nic nie odczujemy.
A szkoda!
<laughs> Nie, nie, to było tak, że kupiłam to, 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 to i to.
Aha. Ale to ona gotuje, czy ty?
Gotujemy razem, ale to był fantastyczny zakup i naprawdę, jeżeli gotujesz, to robot planetarny to jest obowiązkowa pozycja w każdej kuchni.
Słuchaj, ja nie gotuję, ty wiem, że dobrze, a nasz szef kuchni rewelacyjnie i właśnie przygotowuje dla ciebie. Tak jest, danie inspirowane twoim największym przebojem, czyli, no nie ma co ukrywać, Pomimo burz. Ja nie wiem, co to jest, że w tych klipach najczęściej blondynki grają. Słuchaj, czy to żona, wiesz, gdzieś archetyp?
Nie, to nie było do końca tak. Zaczęło się od tego, że w Pomimo burz zagrała blondynka i chcieliśmy z tego zrobić... Ta piosenka była trochę na przekór czasom wtedy. Pamiętam, było tak, że każdy mówił, że nie włączył tej piosenki, bo ona opowiada o jakiejś walce o miłość i tak dalej. No to nie jest piosenka na ten moment. Nikt tego nie chciał włączyć i dopiero po 4 miesiącach ona się rozegrała gdzieś tam w stacjach radiowych i wskoczyła na to pierwsze miejsce na tego Airplaya i tak nie chciała zejść przez pół roku.
Aha.
Natomiast my też chcieliśmy stanąć tak trochę okoniem co do czasów i pokazać, że nie jeden kolor ma tylko prawdziwy związek, tak? Czyli zaczynaliśmy od Pomimo burz, potem właśnie wchodził Limit Szans, który opowiadał o dawaniu sobie no, tych szans pomimo tych różnych sytuacji, które gdzieś tam w życiu występują i na koniec Jak ten, który jakby to wszystko wieńczył. Zagrała ta sama modelka. Dodam tylko, że w pierwszym klipie nawet nie graliśmy ze sobą. Tak, ponieważ ja nagrywałem chyba w czwartek klip we Wrocławiu, a w piątek dopiero były zdjęcia z modelką, a w piątek grałem już koncert, więc musiałem wracać na koncert, a w tym czasie te ręce, które są takie, bo tam nie ma jakby scen między nami, to są ręce operatora.
Nie no, niesamowite.
To jest ciekawe.
Sprzedałeś teraz kulisy, to jest mega ciekawe.
Tak, to jest ciekawe.
O miłość swojej ukochanej nie musiałeś walczyć, chociaż spadła jak grom z jasnego nieba, prawda?
No chyba tak, no jakoś tak jest, że
Istnieje miłość od pierwszego wejrzenia?
jeśli nie, to trzeba się przejść jeszcze raz przed kimś po prostu, tak mi się wydaje.
Ile razy się przechadzałeś przed swoją wybranką?
No kilkanaście podejrzewam.
No dobra, jak się poznaliście?
Zanim poznaliśmy się w pracy, w mojej pracy. Kiedyś grałem imprezy, grałem eventy i w pracy poznałem się z żoną, jakoś tak wyszło i
Ale to było tak, wiesz, magia?
nie wiem, czy w tych czasach tak jest, że jest jakaś taka typowa magia, którą my pamiętamy z lat 90.
Może jakiś cynik.
Oczywiście spodobała mi się, ja jej, ale nie wiedzieliśmy od pierwszego momentu, że to jest miłość. Żadne z nas nie wpadło na ten pomysł, bo przecież jak spotkać miłość w miejscu takim jak ten świat, tak?
Kumple?
Czasami się wydaje, że to niemożliwe, żeby było jak w filmach, ale w ogólnym rozrachunku wyszło tak, że ta miłość nas trafiła jak grom z jasnego nieba i tak zostało.
Kiedyś walczyłeś z kilogramami, ale rozumiem, że to już ciebie nie dotyczy teraz.
Nie no, będę walczył jeszcze, jeszcze długo, długo, długo. Po prostu zmieniłem tryb życia, tak? Kiedyś walczyłem do momentu, aż zrzucę, teraz po prostu zmieniłem ten tryb.
Inna walka, rozumiem. Inny ring.
Tak, tak. Teraz jest dużo radości z tego wszystkiego, wiadomo. Im więcej wycisku tego fizycznego, tym więcej endorfin, tym więcej radości na co dzień. No i potem stoisz przed tym lustrem i to lepiej po prostu wygląda. Mówisz cześć, o kurde, to ja, dobrze, miło mi. <laughs>
Fajny gość tego lustra, spoko, dobrze jest.
Nie jest tak źle, jak było wcześniej.
Ale powiedziałaś o endorfinach, no ty ładujesz akumulatory podróży.
Tak.
Jesteś typem absolutnego podróżnika, zresztą z żoną chyba razem macie tą fazę, co?
Tak, i właśnie my nie jesteśmy takimi podróżnikami, wiesz, bo wielokrotnie spotykam się z kimś, kto pojechał, na przykład mówi, dobra, byłem w Tajlandii, no i ja mówię, no ja też byłem, no ile razy? No ja byłem 17, a ty? No a ja byłem, no raz, ale gdzie ty znalazłeś na to pieniądze? Ja mówię, a ile wydałeś na wycieczkę? No to przeciętny Kowalski, jak jedzie z biura, no to musi za taką wycieczkę zapłacić 2-3 dychy, tak? A jeżeli kupisz bilet i resztę zorganizujesz sobie sam, to możesz posiedzieć sobie i pół roku za te pieniądze. Tak to wygląda, po prostu osoba...
Czy masz swój patent znalazłeś?
Tak, no bo już Turyści nie wiedzą, gdzie będą, nie wiedzą, gdzie byli, tak? A podróżnicy nie wiedzą, gdzie będą. To jest na takiej zasadzie, że po prostu trafia się w miejsce, gdzie chcemy polecieć i kombinujemy, jak to zrobić i zawsze wychodzi.
Byłbyś niezłym coachem, jakieś biuro podróży, wiesz, Antek Smykiewicz, <laughs> specjalne doradztwo, wiesz, indywidualne podróże.
Myślę, że mógłbym poprowadzać wycieczki śmiało po Tajlandii, zwłaszcza, że byłem i po Azji, bo to jest mój kierunek.
Utknąłeś tam podczas pandemii 110 dni?
Tak, 110 dni w Kambodży. Krótki, krótki wyjazd zamienił się troszeczkę w taką walkę o przetrwanie, bo nie byłem ani autochtonem w Kambodży, ani ekspatą. Byłem zwykłym turystą, który utknął na wyspie 20 km od lądu. I na szczęście mieliśmy tam jednych przyjaciół, poznaliśmy też drugi, trzeci, czwartek, taką stworzyliśmy patchworkową rodzinę, można powiedzieć. I do tej pory mamy ten kontakt. Ja zawsze, kiedy przejeżdżam przez jakieś miejsce, jakby stapiam się z lokalną społecznością, od razu przychodzą mi nowe pomysły do głowy. I na utwory, i na teksty pisane, i gdzieś tam to wszystko cały czas w głowie dorasta, a później w telefonie, potem na kompie. <laughs> Tak, oczywiście.
Zapisujesz? A zdarzyło ci się kiedyś, że nie zapisałeś, żałowałeś, nie odtworzyłeś tego?
Zdarzyło mi się zapisać bardzo wiele rzeczy, które zginęły razem z telefonem. I to było straszne.
Czyli jesteś...
<laughs>
O Jezu, wyobrażam sobie. Jesteś typem takiego roztrzepańca trochę?
Jestem, ale to jest chyba normalny rak.
A jaki jesteś znak zodiaku? To rak i ryba, wiesz.
Dogadamy się, jeszcze wodne.
<laughs> Na bezrybiu.
Wiesz, ale moja żona też jest rakiem, słuchaj, ja jestem z 12 na z 20, także jakoś się tam dogadujemy całkiem nieźle.
Czyli wierzycie w znaki zodiaku?
Zazwyczaj, kiedy z kimś łapię fajny vibe, to się okazuje, że albo jest rakiem, albo ma jakiś pokrewny znak zodiaku. Wiem, że to dziwne, ale może chodzi o ten okres, kiedy w roku ludzie się rodzą, o to jaka jest temperatura, jakieś pole magnetyczne Ziemi, nie mam pojęcia, nie?
Ciekawe, nie?
Ale faktycznie lepiej się dogaduję z osobami z podobnego znaku.
Wystraszyłeś mnie teraz.
Czemu?
Bo ja nie wiem, spod jakiego znaku jest nasz szef kuchni, a musicie się dogadać.
A słuchaj, najwyżej mi tam dorzuci jakiegoś arszeniku albo cyjanku, to wiesz. Akurat cyjanek nie będzie trudny, podejrzewam, bo to tam z jabłek wyciągnie, no, damy radę. <laughs>
Dobra, zobaczymy, czy będziesz taki cwany w kuchni. Zobaczymy, lecimy.
Popróbuję. Cześć, Antek, bardzo miło.
Cześć, Piotr, bardzo mi miło.
Zaraz, zaraz, czy to ty mi nie mówiłeś historii o tym, że gotowałeś z jego bratem?
Zgadza się, no. Z moim bratem się już trochę znamy.
Ale mój brat jest zawodowcem, ja tylko prowadzę sobie vloga i lubię gotować, a? Ty jesteś zawodowca?
Ale na pewno coś się tam poduczył, nie?
I śpiewa piosenki, które brzmią bardzo kulinarnie, nie pieprz, nie sól i nie cukruj, tak?
Były takie.
Tam było coś jeszcze?
Nie, nie pieprz, nie sól, nie słodź dalej, już nie używaj sól. Tak.
Nie słodzimy tobie w takim razie, bo zobaczymy, jak sobie poradzisz z małym zadaniem kulinarnym, które mamy dla ciebie przygotowane. Widzisz, takie małe, wiesz, małe nawiązanie, aluzja do twoich podróży, do chociażby Tajlandii. No okej, jednym tchem wymieniamy to, co jest tutaj, na tym poziomie.
To jest akurat owoc, który różnie się nazywa w Polsce. Ja go słyszałem kiedyś nashi czy jakoś taka, nie pamiętam jak się nazywa właściwie.
Tak.
Taki, dokładnie.
Tak, taki.
Kaki, dokładnie tak. Mamy tu passion fruta, mamy mango.
Passion fruta, czyli owoc miłości.
Tak, czyli marakuja. Ale to jest owoc, który też wyhodowałem w domu i coś ciekawego, ma jeden z najpiękniejszych kwiatów, jakie można zobaczyć. To się nazywa męczennica klasycznie, czyli marakuja.
Ale przekroimy go, on tak pięknie wygląda, pięknie wygląda. Gdzie odkryłeś?
Ja nasiona przywiozłem jeszcze z Seszeli, chyba z tego co wiem.
O, tak. Mm.
Ale
Pięknie pachnie, tak, tak, zdecydowanie. No dobra.
pięknie wygląda i ma niesamowicie piękne kwiaty, które też możecie pokazać później może w programie. Tego owocu akurat nie pamiętam nazwy, natomiast tak, natomiast najciekawsze jest to, że trochę przypomina truskawkę i w smaku delikatnie również.
Od razu poleciał do góry. Ta skórka co ci przypomina? Nie trochę węża?
Skórkę jaszczurki, no troszeczkę,
Buty czasem robi.
No właśnie, bo to wężowy owoc, mój drogi.
ale tak, ale i tak je się tylko wnętrze, tak?
Czyli salak.
Ale zobacz, że delikatnie, delikatnie idzie w truskawki.
No tak, tak, tak.
Mhm.
To co, wężowy owoc czy marakuja? Co byś wybrał?
Zdecydowanie marakuja.
Okej, dobra, dalszy teścik. Co tam nam zostało? No to proste, piękne.
No to tutaj mam mango, no to no takie piękne to ono nie jest.
Taki jesteś dobry szef kuchni. To teraz pokaż nam, jak się profesjonalnie rozkrawa ten owoc. Jak się go kroi?
Kurka, to ja nie wiem, czy ja go dobrze rozkrawam, bo...
No bo co, obierasz skórkę po prostu?
Nie.
No właśnie, żeby takie, wiesz, kosteczki uzyskać.
A, no to słuchaj, na pewno... A co on taki?
O, tępy się zrobił.
Tępy, bo gość ma go w ręku, a nie ty, wiesz, to...
No, mówiłem, że on kroi tylko w jednych rękach.
<laughs> Dokładnie tak. No dobra, żeby sobie krzywdy nie zrobił. W takim garniturze, wiesz, w takiej marynarce chyba nie gotujesz w domu, nie jednak.
Zobaczymy. Nie. Ściąłbym nos pestką.
No ale dzisiaj to specjalne występy gościnne w kuchni Piotra.
Zobaczymy. A mówisz, żeby tutaj go po prostu porozkrawać w ten sposób?
No tak myślę. No ale dobra, dobra, coś kombinujesz. Niech ci będzie.
Włożył nóż w rękę.
A umiesz tak go, tak wiesz, tak pięknie wywrócić?
No tak, spokojnie, na początku musimy kostkę zrobić, nie?
Dobra, dobra.
Ciach, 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 jakoś...
Ja myślałam, że tylko z kostką do gitary masz do czynienia, wiesz?
Nie. No ale będzie w miarę go można...
No i elegancko, ładnie wyszło.
Tak, pięknie.
Jakoś tam wyjdzie.
Pięknie.
Coś z tego. Myślałem, że jest mniej dojrzała, a faktycznie ładnie wygląda.
Ozdoba dzisiejszego stołu. Antek, ale tak szczerze, byłeś takim owocojadem podczas podróży?
Ja kocham absolutnie wszystkie owoce tropikalne. Zawsze lubiłem. Kocham też polskie jabłka. Jak najbardziej, ale tylko te twarde, tak. No ale no, u nas mango jest egzotycznym owocem, natomiast w Azji jabłko jest egzotycznym owocem.
Mhm.
Kosztuje tyle, co u nas mango mniej więcej.
Nie bałeś się jeść na ulicy, wiesz, gdzieś tam.
Nie, broń Boże. Akurat Tajlandia to jest takie miejsce, które często odwiedzam, a osoby, które sprzedają w określonych miejscach, to są te same osoby od dziesiątek lat. I to nie jest tak, że tam stoi ktoś przypadkowo, bo tego dnia tam stanął.
Ciekawa jestem, jaki najdziwniejszy smak albo danie jadłeś w Tajlandii?
Najdziwniejszą rzecz, jaką zjadłem w życiu, no to może skorpiona zjadłem. Tak, to akurat było z tych dziwniejszych rzeczy i dziwnych faktorów, bo taki twardszy chips, nie?
I jak? Dochodziłeś przez tydzień do siebie?
Nie. To było najgorsze, że zjadłem go raz, potem powiedziałem jednym znajomym, z którym byłem w Tajlandii, że go zjadłem i musiałem to powtórzyć. A potem zrobiłem to trzeci raz. Teraz już nikomu nie mówię. <laughs> Także trzy razy próbowałem.
To my też nikomu nie powiemy. <laughs>
Serce rośnie, jak patrzę na to wszystko, co mamy na tym stole. Piotr, zostawiamy cię przy pracy, oczywiście. Ty wychowałeś się w rodzinie artystycznej.
Można tak powiedzieć. Akurat moja mama jako młoda dziewczyna występowała w Operetce Warszawskiej, tata jest fotografem. Po też kinotechnikiem z wykształcenia i właściwie całe życie moje młode lata, tata akurat fotografował różne imprezy.
Czekaj, czy to zdjęcie też tata robił?
Tak, to zdjęcie też robił tata.
No piękny jesteś tutaj.
O. Chciałem bardzo serdecznie pozdrowić mojego kolegę ze sceny, Michała Szpaka. Michał, nie tylko ty nosisz rajstopy, ja też potrafiłem, widzisz? Zobacz, też kiedyś nosiłem i byłem przed tobą, podejrzewam, bo jestem starszy.
Mamy to. <laughs> Roztulające zdjęcie Robin Hood to ulubiona postać, tak czy nie?
Faceci w rajtuzach, to już ta wersja, żeby nie było. Ale wtedy to nie był moment, kiedy ja mogłem decydować, co na siebie zakładam. Uwierz mi, że w życiorysie każdego dorosłego mężczyzny jest taki wstydliwy okres, kiedy latał w rajstopach, no.
Dlatego schowałam już, wiesz? Schowałam.
Nie, ale to jest spoko, ja lubię to zdjęcie, tam widać, że lubiłem klocki, jak byłem mały, zawsze coś konstruowałem.
Piękna fota z dzieciństwa. No a tak w ogóle to jest was. W sumie z tobą.
Dziesiątka, dokładnie tak. Ja jestem piątym dzieckiem moich rodziców, ale to już nie jest tak, że jesteśmy dziećmi, no zobacz, no ja mam teraz już 36 lat.
No dobra, ale jak byliście mali, no to co, jakieś tam mecze były, bo wiesz, piątka, dwie piątki koszykarskie na boisku na przykład.
Oczywiście, że były. Ale nie graliśmy w kosza akurat, graliśmy w piłkę zawsze na tym podwórku i to był taki czas, kiedy mimo tych wszystkich obtarć, pomimo burz było zawsze po prostu, czuło się taką niesamowitą atmosferę, że jesteśmy taką dobrą, fajną, zgraną grupą.
Mimo burz.
Tęsknię za tym trochę po latach, bo kiedy już nie mieszkasz ze swoim rodzeństwem, kiedy poszedłeś na swoje, a to było już u mnie, ja już dłużej jestem jakby na swoim niż byłem w domu jako dziecko.
W tym okresie.
Gdzieś tam miło się do tego wraca w głowie.
Ale jakieś mecze, chociaż chodzicie razem, wiesz, kibicujesz reprezentacji.
Nie, nie, nie. Ja generalnie nigdy nie załapałem się na klimat piłki nożnej. Jeździłem 8 lat wyczynowo na rolkach na stricie i chyba złamałem wszystkie możliwe kości wtedy, które można było złamać. Zawsze lubiłem sport ekstremalny, a nie drużynowe.
A taki chłopak nie do złamania.
A nie drużynowe właśnie. I to był okres taki 8 lat, kiedy jeździłem naprawdę, tylko po prostu gdzieś tam stanęło na przeszkodzie ku temu, żebym się zajął tym zawodowo, to, że po prostu nie mieliśmy pieniędzy, a jednak na ten sprzęt trzeba było mieć tych pieniążków dużo, tak? Rodzice nie zarabiali tyle, że mógł sobie pozwolić na taki sprzęt, a nie inny, jak ludzie, którzy jakby już startowali w skali europejskiej.
Mhm. Czas się przenieść do Toskanii. Co ty na to?
Jakże się cieszę na to. <laughs> Toskania to jest kraina, którą odwiedziłem wielokrotnie i bardzo lubię tam jeździć jesienią, kiedy właśnie są...
Cudna kraina.
Jest cudna kraina. Cudna kraina pełna wina, steków, bo befsztyk po poręcku chyba każdy próbował, czyli wspaniałe steki, sery.
Coś po włosku mówisz? Nie.
<laughs> Błagam cię. Nie, ale mam przyjaciela, który...
Błagam, błagam.
Błagam cię, przecież nie mówię po włosku. No tak, musiałbym więcej ekspresji to włożyć, nie? Ale <laughs> tak, ale generalnie mam przyjaciela, który tam mieszka razem ze swoją rodziną i nawet zagrał w jednym z moich teledysków, to jest teledysk Cud.
Pasowałoby ci do temperamentu.
I udało się ten teledysk zrobić, zrealizować i on zagrał tam z całą rodziną. Wziął udział w tej historii. Nagraliśmy w takich fajnych realiach, w takich miejscach, w których byłem wielokrotnie wcześniej, które nie są dla mnie obcymi miejscami.
Przewodnik w końcu.
Tak, tylko to nagraliśmy to w Baggio, to jest Pod Certaldo to jest taka winnica z XIV wieku i tam można po prostu sobie w pięknych okolicznościach przyrody się odnaleźć i pomieszkać i często tam po prostu jeżdżę wypocząć. Tam na początku myśleliśmy, że będziemy też brać ślub, ale ktoś mi podprowadził ten pomysł na tuż przed wszystkim i musiałem to zorganizować w Polsce.
Mój drogi, pięknie naśladowałeś Włocha. Ty w ogóle świetnie naśladujesz.
Cześć, ja wiem. Tak, tak.
<laughs> I świetnie ci w blond, Antku.
Tak, tak.
<laughs> Teraz się tłumacz. Udział w talent show.
Mówiłem, że lubię Tajlandię, co? No to tak jest, właśnie tak. <laughs> Ale generalnie, słuchajcie,
No, byłeś Anastazją w tym talent show?
byłem Anastazją w tym talencie.
Anastazja.
Tak, tak, tak. I nawet niektóre maniery głosowe udało mi się wychwycić.
Ale naprawdę piękna.
Natomiast zupełnie, zupełnie, ale to zupełnie nie obroniłem się, jeśli chodzi o ruch sceniczny.
Daj tą blondynę. Masz kogoś, kogo lubisz naśladować i fajnie ci to wychodzi?
Jest cała masa artystów, których lubiłem, ponieważ wiesz, 10 lat przed tym, zanim zająłem się komercyjną muzyką, prowadziłem eventy i śpiewaliśmy z coverbandem i graliśmy często z chłopakami, zrobiliśmy chyba ze 300 numerów.
Mój drogi. To który numer robił taką robotę, że po prostu...
Które nie robił, słuchaj, tak było dobrze.
Dobra.
<laughs>
O, dobra, super.
Tak, nie, naprawdę, po prostu jeżeli się w coś wczuwasz i robisz to z pełnym serduchem, to ludzie to kupują.
Ty nie tylko śpiewasz z pasją, ale też gotujesz.
Tak, uwielbiam, kocham wchodzić do kuchni, dlatego że tam zawsze, wiesz, jeżeli jesteś osobą, która jest dosyć zdyscyplinowana i jeszcze masz smak, co jest bardzo ważne w kuchni, no to z przepisem nie ma opcji, żeby ci coś nie wyszło. Jak wchodzisz do studia, czasami siedzisz 8 godzin i co, i nie wiesz nigdy, z czym wyjdziesz.
Słuchaj, mamy smaka na smyka w kuchni.
No to sprawdźmy to.
No Piotrze, my już bardzo głodni jesteśmy.
No, już jestem gotowy, zapraszam serdecznie.
To wygląda zjawiskowo.
No myślę, że Piotrek się tutaj pięknie popisał. Piękna polędwiczka.
Aż muszę, wiesz, aż muszę.
To jest taka kuchnia fusion typowo, nie?
Tak, oczywiście pomieszane z różnych.
Lubię. Tak, bo mamy trochę Francji, tak? Czyli mamy ratatouille, mamy polędwiczkę wieprzową, z tego co widzę.
Zgadza się.
Tutaj jest, co my tu mamy batata jakiegoś takiego z serkiem pięknie zapieczonego.
Batat. Tak jest.
Jest rozmaryn
Przygotował się.
No.
i fenkuł na wierzchu.
Specjalnie dla ciebie, żebyś śpiewał, wiesz, zawsze z sercem do muzyki.
Dziękuję.
O, tak to ujmijmy.
Z serem do muzyki, dobrze, damy radę. Nie no, pięknie to wygląda, trzeba przyznać. No taki koszyk, trzeba będzie jakąś pizzę odwinąć.
No, żona będzie miała co robić.
Nie, to ja pogotuję teraz. <laughs>
Okej, dobra.
To my poczekamy na pizzę.
Nie, moja żona mówi tak na przykład, o Jezu, jaki ładny sernik znalazłem, jaki ładny sernik znalazłem, zrobisz? Ja mówię, nie. Mówię, chwila, chwila, no przecież możesz zrobić ten sernik. Nie, no bo mi się tak ten... Moja żona nie ma cierpliwości do takich rzeczy, a ja zawsze ciach.
A zawsze tak ten wymachujesz sztućcami też, czy nie? Tak też. <laughs> No to dobra, do dzieła.
Ja będę chodzić, zobacz.
Śmiało, próbować warto.
Do dzieła.
Słuchajcie, zobaczmy.
Do dzieła. Od czego trzeba zacząć tak profesjonalnie?
A, co?
Mięsko.
Ale od czego lubimy.
O, ja zacznę od świnki.
Mięsko. Lecimy w mięsko. Jak?
Pyszna. Teraz to tatuj.
Brawa. Bardzo dziękuję, to było przemiłe spotkanie. Antek Smykiewicz, Piotr Gipsiak i ja.
Piotrek, pyszne, naprawdę pyszne, świetny batat.
Dzięki.
Do zobaczenia.
Naprawdę. Polędwica.
No i tak sobie pogadają jeszcze pewnie za kulisami. Do zobaczenia, cześć.